W poprzednim odcinku.
<laughs> Witajcie!
Chciałabym mieć tyle gracji, co ona.
Proszę, Nila, to dla ciebie!
To klejnot! Najnowszy trend od Influpets.
Gdzie my jesteśmy?
Kocham neony, ale ktoś nas chyba obserwuje.
Och tak! Już pamiętam! Jesteśmy w... O rety! A więc to jest Cattown!
Wow, ale super! Wszystko tu jest neonowe.
Jest tu jasno jak w dzień.
Chyba przesadzasz. <laughs>
Ha? Lepiej już wracajmy.
Dopiero przyjechałyśmy! Chodźcie! Znam fajne miejsce!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets! Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos!
I love VIP Pets! Yeah!
Witajcie w Cattown.
Tu jest niesamowicie. Wow! Nic nie widzę. Fabia, gdzie jesteś?
Hej, VIP Pets, chodźcie za mną! To jedno z moich ulubionych miejsc. Uliczka z ramen. Ramen! Za chwilę wrócę!
To jest zapach...
Hej, ty!
Kota!
Skąd masz ten klejnotowy styl? Od Peggy V?
Tak, to nasza bliska przyjaciółka. Też kiedyś będziemy Influpets, tak jak ona.
Przyjaciółka? Ha, jasne.
Te kluski były pyszne.
Wow, to Peggy V! Jestem twoją największą fanką.
Nieprawda, bo ja nią jestem.
Pora wracać. Nie tak szybko. Oddajcie nam klejnot. Jest na naszym terytorium.
To klejnot Nili, dostała go od Peggy V.
Hey, the gem is ours. We rock it better. Can't you see that our style is front and center? Hey, take out our hair, so colorful. Being loving and caring makes us powerful.
Got 7 lives, and we are gonna risk it all. We always try with creativity and glam. Everybody knows that we will be in blue pets. We glow in the dark with neon glamorous hair. We are super fast, yeah, you'll be impressed. And we know that we are destined for success. We are going to fight for the gem. Hey! Run, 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 gotta run, run, run. We will be the coolest and the best in town. Run, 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 gotta run, run, run. We will be the first to cross the finish line. Got the style, we glow even in the dark. We're gonna show the world what we got. Yeah, we will take the gem 'cause it belongs to us. For your information,
We'll give you innovation. We are gonna beat all your expectations. Get information, we'll give you motivation. This will be a hairstyle fascination.
We should stop and listen to each other instead. We could work together and become best friends. Yeah, we're different, but we're more alike than it seems. Together we'll be stronger than you believe. Together we could be the queens.
Hey! Run, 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 gotta run, run, run. We will be the coolest influpets in town. Run, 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 gotta run, run, run. We will be the first to cross the finish line. Got the style, we glow even in the dark. We're gonna show the world what we got. Yeah, we will take the jump 'cause it belongs to us. Better together, stylish forever.
Hej, wpadłam na pomysł! Jeśli chcecie zostać Influpets i zdobyć klejnot, musicie zgadnąć, jakiego gadżetu użyję podczas pokazu mody. Kto pierwszy zgadnie, ten wygra.
Ale skąd możemy to wiedzieć?
By zostać Influpet, musicie przewidywać trendy i być o krok do przodu.
Te okulary są jedyne w swoim rodzaju. Zaprojektowano je, bym mógł zobaczyć każdy włosek moich klientek.
Nie martw się, wujku. Jestem pewna, że je znajdziemy.
W internecie nie ma nic o nowym gadżecie. Przejrzałam już wszystkich Instapets.
Hejka, VIP Pets! Pomożecie nam znaleźć okulary wujka? A co wy właściwie oglądacie?
Bardzo przepraszam, nie zauważyłem pani.
Wujku, to przecież jest...
Peggy mówiła, aby być o krok do przodu. Tak, ale co to właściwie znaczy? To trudne zadanie. Czy dałabyś nam jakąś wskazówkę?
By zostać Influpet, musisz mieć swój wyjątkowy styl.
A, chodzi o plakat! Gadżet musi na nim być.
Ja tam nic nie widzę, jest za wysoko.
Myślałam, że masz lepszy wzrok.
Kitty, pokaż, co potrafisz. No dalej, Kitty, dasz radę podejść jeszcze bliżej. Zaraz wygrają. Co mamy robić?
Możemy zrobić wieżę. Wiecie, w jodze...
Musicie dać z siebie wszystko! Influpets się nigdy nie poddają! Dziewczyny, ja zaraz spadnę!
Nie! Uwaga, lecę! Waszą zaletą jest kreatywność, a naszą szybkość i zwinność. Powinnyśmy współpracować.
Nie ma mowy!
Selena ma rację. Jaki jest plan?
Słuchajcie uważnie, to nie będzie łatwe.
Wyluzuj. Każdy choć raz wpadł do ścieku. Jestem tego pewna. No chodź, tym razem je znajdziemy.
Nie, to nie ma sensu. Jestem skończony.
Wieża gotowa. Wspinajcie się.
Wciąż nic nie widzę. Mam pomysł!
To korona! Naszym sekretnym gadżetem jest korona!
Jesteś pewna?
Korona? Byłam pierwsza!
Nie, bo ja!
Ten klejnot jest mój!
Selena, to ty wpadłaś na pomysł, by działać razem, więc to dla ciebie.
Wow, bardzo dziękuję!
A, przeżyliśmy tyle wspólnych chwil.
Wujku, patrz!
Bardzo bym chciał, ale nie mam okularów. O, dziękuję, dziękuję z całego serca. A!
Znalazła je Selena.
Dziękuję, jak mogę się odwdzięczyć? Zrobię wszystko.
No dobrze, czy pomógłbyś mi z klejnotową stylówką?
Moonstone Style.
Tak, ta stylówka jest niesamowita!
Może zrobimy sobie selfika?
Ciekawe, jakie będzie kolejne zadanie.
Moi drodzy, nie uwierzycie mi!
Dam z siebie wszystko, by wygrać.
Poznałam psy i koty, które za sobą nie przepadają, ale jestem pewna, że będą świetnymi przyjaciółmi.
I love VIP Pets!